Witam serdecznie. W naszej redakcji znów pojawił się przedstawiciel crossoverów, tym razem nie najnowszy, bo produkowany od dwa tysiące dziewiątego roku. Co prawda dwa lata temu była tu kuracja odmładzająca, ale zmiany nie były rewolucyjne. Czy auto z pięcioma latami na karku jest w stanie konkurować z dużo młodszymi przedstawicielami tego segmentu? Innymi słowy, czy Hyundai i X trzydzieści pięć wciąż jest sexy? Spoglądając na linię i X trzydzieści pięć widzimy sporo kształtów, elementów, które można zobaczyć również w innych modelach z oferty koreańskiego producenta. Mimo że samochód ma parę lat na karku, wygląda wciąż dość świeżo i cieszy oko, chociaż szaleństwa tu nie uświadczymy. Z przodu mamy sześciokątny grill podzielony na dwie części. Maska ma bardzo wyraźne przetłoczenie, a reflektory są narysowane dosyć odważnie i mają prócz świateł L E D od góry takie charakterystyczne brwi z matowego szkła. Wyraźnymi przetłoczeniami ozdobiono też linię boczną, która ma aż trzy duże przetłoczenia. Jedno wychodzi od reflektora i kończy się gdzieś w okolicy drzwi kierowcy, drugie zaczyna się zaraz pod i biegnie aż do końca drzwi z tyłu i trzecie zaczyna się tu w okolicach drzwi pasażera i kończy się na zachodzących bardzo daleko tylnych kloszach lamp. Oprócz tego warto zwrócić uwagę na linię okien, która zwęża się wyraźnie ku tyłowi, dodając autu takiego dynamicznego wyglądu. Z tyłu mamy wielkie lampy, które pięknie świecą w nocy. Mamy też dyskretny spoilerek i mnóstwo przetłoczeń zarówno na klapie, jak i na zderzakach. Zwróćcie uwagę, że mimo sporej mocy konstruktorzy postanowili nie eksponować rur wydechowych. Z wyglądu nie zaliczyłbym Hyundai i X trzydzieści pięć do najbardziej szałowych aut na rynku, ale nudnym go nazwać też nie można. Hyundai oferuje do i X trzydzieści pięć solidną paletę silników do wyboru. Mamy dwie jednostki benzynowe, jeden sześć G D I, która ma sto trzydzieści pięć koni lub mocniejsza dwulitrowa, która daje sto sześćdziesiąt sześć koni mechanicznych. Dla miłośników diesli przygotowano trzy oferty. Pierwsza to jeden siedem, która ma sto piętnaście koni, dwulitrowa odmiana, która daje sto trzydzieści sześć koni i topowa, najmocniejsza stuosiemdziesięcioczterokonna jednostka, którą mamy przyjemność testować dzisiaj. Ta imponująca moc dostępna jest przy czterech tysiącach obrotów na minutę i moment obrotowy też jest imponujący, bo trzysta osiemdziesiąt trzy niutonometry dostępne jednak w dosyć wąskim zakresie obrotów od tysiąca ośmiuset do dwóch tysięcy pięciuset. W zestawieniu z automatyczną skrzynią biegów ten samochód rozpędza się do stu dziewięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę i pędzi do setki w dziewięć i osiem dziesiątych sekundy. Oczywiście sprawdzimy, sprawdziłem już, jak to wygląda w praktyce. Ten wynik udało się osiągnąć, ale tu uwaga, z każdym kolejnym startem skrzynia biegów działała coraz wolniej Do, dokładając do ostatecznego wyniku około dwie dziesiąte sekundy. Coraz gorzej, coraz gorzej, aż doszedłem prawie do jedenastu. A więc tutaj skrzynia biegów jest dosyć wrażliwa na takie intensywne traktowanie podczas startu do setki. Jeśli chodzi o spalanie, producent obiecuje około siedmiu litrów na sto kilometrów jako średnie spalanie. To oczywiście też sprawdzimy w osobnym filmie. I na koniec jeszcze pojemność baku, która wynosi sześćdziesiąt litrów. Posłuchajcie teraz, jak brzmi ten silnik od strony ukrytej jedynej rury wydechowej. Muszę przyznać, że jak na diesla brzmi całkiem ciekawie. Miejsca wewnątrz dla wysokiego kierowcy raczej nie zabraknie, dlatego że mimo że mamy tu okno dachowe, które zabiera parę centymetrów, to jednak nad głową zostało mi tak ze dwa palce wolnej przestrzeni, więc jest dobrze. Kierownicę regulujemy w dwóch płaszczyznach, zakres regulacji jest prawie dobry, może brakuje mi jeszcze jednego centymetra wysunięcia do siebie, tak abym nie musiał dojeżdżać do kierownicy fotelem, bo wtedy moje, moje kolano już jest trochę za blisko plastików, ale i tak jest to całkiem komfortowe ustawienie. Fotel reguluje się w klasycznych trzech płaszczyznach, wszystko tu reguluje się mechanicznie, plus dodatkowo tu po prawej stronie jest takie pokrętło, którym możemy wypchnąć do przodu odcinek lędźwiowy. A teraz zobaczymy, ile miejsca jest za mną. Tu od razu możemy zobaczyć, szyba schowała się ładnie cała do drzwi. A miejsca, no cóż, nie wygląda to zbyt obiecująco, ale zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. No i tu już widzę, że z tyłu mamy skorupę. Oczywiście do przewożenia dzieci jest to całkiem praktyczne rozwiązanie, bo da się łatwo to posprzątać, ale jeśli ktoś siedzi na wcisk, a nawet tego nie pokażę, bo nawet nie umiem usiąść na wcisk, to wtedy kolana niestety zabolą, a ja tutaj, jak widać, na długość miejsca dość nie znalazłem. Co ciekawe, nad głową miejsca, może nie powiem, że nie brakuje, ale jestem w stanie się wyprostować. Co prawda siedzę trochę wewnątrz okna dachowego, ale to jest ten rzadki przypadek, kiedy na nogi miejsca jest mniej niż na głowę. Przesuwam się na prawą stronę i od razu doceniam to, że na podłodze mamy ledwo zaznaczony tunel centralny, dzięki czemu piąta osoba bez problemu znajdzie miejsce na nogi. Gdyby jej zabrakło, możemy tu rozłożyć wygodny, komfortowy podłokietnik. Miejsca mamy też na kubeczki. Natomiast również za fotelami znajdziemy jeszcze dwa, dwie kieszonki.
Jak również w drzwiach mamy wielkie kieszenie, które są podzielone jeszcze na trzy części i tam jest ewidentnie przygotowane miejsce na butelkę. Nad głową, tak jak wspomniałem, jest jeszcze potężne okno dachowe i dla osób siedzących z tyłu przewidziano również tu światełko. Dodam jeszcze, że tworzywa z tyłu nie ustępują jakością tym zastosowanym z przodu, więc tu z tyłu nikt nie oszczędzał, czego podkreśleniem jest też możliwość włączenia podgrzewanej tylnej kanapy. W bagażniku Hyundai i X trzydzieści pięć powinniśmy znaleźć, tak przynajmniej obiecuje Hyundai, pięćset dziewięćdziesiąt jeden litr pojemności. I szczerze powiedziawszy, jak ja patrzę na ten bagażnik, to ja tej pojemności tu nie widzę, może czterysta pięćdziesiąt, może pod pięćset, ale na pewno nie pięćset dziewięćdziesiąt jeden. Odpowiedzią na te wątpliwości może być to, co znajdujemy pod podłogą bagażnika, a mianowicie pełnowymiarową osiemnastkę, piąte koło zapasowe, które zżera tu skutecznie całkiem sporą pojemność, więc prawdopodobnie jeśli zamówimy Hyundai i X trzydzieści pięć z zestawem naprawczym, to wtedy pod podłogą znajdziemy dość miejsca, aby dobić do tej zadeklarowanej przez producenta pojemności. Co jeszcze? Po prawej stronie mamy tutaj siateczkę, opcjonalne pewnie wyposażenie, mamy też schowy, gdzie tą siateczkę możemy odłożyć. Mamy tu i ówdzie różne zaczepy do siatki, mamy też tutaj po lewej stronie wyjście dwanaście woltów i źródło światła. Nie ma tu ani jednego haczyka, na którym moglibyśmy powiesić nasze zakupy, niestety. Natomiast jest jeszcze ciekawostka z roletą. Otóż po pierwsze krytyka, bo ta roleta jest, tak, wchodzi na, na swoje miejsce od tyłu, od, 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 od dołu, a nie od góry jak zwykle. A po drugie to jest taki staramo, staromodny sposób na jej zapinanie. Szczerze powiedziawszy, wymaga trochę wprawy i takiego skupienia się na tym, żeby ją zamknąć. A druga sprawa jest taka, że kiedy chcemy złożyć oparcia i usunąć roletę, to albo zostaje ona w garażu, albo też jest miejsce przewidziane w samochodzie. Ale gdzie? Popatrzcie, że gniazda na tą roletę w dolnej pozycji znajdują się również w tej użytecznej części bagażnika. No i co ja mam z tego, że roleta znalazła swoje nowe miejsce, skoro ona wciąż jest w bagażniku i wciąż tu mi ogranicza troszkę jego zdolności do przewożenia bagaży. Teraz spróbujmy złożyć oparcie. W tej wersji, jak widać zresztą, podłoga nie jest do końca płaska. Hyundai obiecuje, że uzyskamy tysiąc czterysta trzydzieści sześć litrów pojemności, więc moim zdaniem całkiem sporo. Chociaż, no, jak mówię, trzeba się liczyć z tym, że po pierwsze roleta wyląduje troszkę nam na drodze, blokując dostęp do bagażnika, a po drugie podłoga nie będzie do końca płaska.
Wnętrze Hyundai i X trzydzieści pięć jest bardzo spokojne. Widać, że tutaj producent poszedł w kierunku zadowolenia jak najszerszej grupy klientów, a efekt tego jest taki, że mamy tu raczej odcienie szarości i bardzo spokojne kształty, które mogą się podobać różnym grupom odbiorców, ale jeśli ktoś oczekuje szaleństwa, to raczej w tym samochodzie go nie znajdzie. Ciekawostka jest taka, że dobór materiałów wykończeniowych jest dosyć dziwny. Po pierwsze, tu wszędzie mamy twarde plastiki. To nawet tworzywo, które tak ciekawie wygląda, mimo wszystko jest twarde, również daszek nad zegarami, wszystko jest twarde. Jedynym tworzywem, które jest, może nie powiedziałbym, że miękkie, ale nie jest tak definitywnie twarde, to jest ta część boczka drzwi. Tu plastik delikatnie się ugina, więc mamy tutaj do czynienia z taką ciekawą sytuacją, że zwykle jest tak, że jeśli już się oszczędza na, na boczkach drzwi, to tutaj przynajmniej jest miękko, a drzwi są twarde, tu jest zupełnie odwrotnie, wszędzie jest twardo, a boczki drzwi są akurat, choć trochę, ale jednak miękkie. Jeśli chodzi o schowki, to schowków tu nie zabraknie. Tu mamy całkiem sporą tackę, dwa wyjścia dwanaście woltów, wejście U S B, schowki na kubki. Tu mamy jeszcze jeden większy schowek, duże całkiem kieszenie w drzwiach, miejsce na mm, niewielką butelkę. Można też ścisnąć większą butelkę pod warunkiem, że nie jest pełna, wtedy się daje ją tutaj trochę na siłę, ale wcisnąć. Mamy też schowek przed pasażerem, jak widać klimatyzowany, całkiem pojemny. No i wreszcie test szarpania. Proszę bardzo. Trochę się odkształca, ale w ogóle nie trzeszczy, więc zmontowane jest całkiem solidnie. Teraz test widoczności. Słupek A jest masywny, ale jest dość daleko od oczu, więc tak bardzo nie przeszkadza. Zewnętrzne lusterka wystarczająco duże, górna krawędź przedniej szyby wystarczająco wysoko. Również wewnętrzne lusterko wisi na tyle wysoko, że nie przeszkadza nawet dwumetrowcowi. Po prawej stronie mamy u podstawy słupka A taką dość pokaźną konstrukcję, która ogranicza nieco widoczność, a z tyłu słupki C i D są rozdzielone malutkim okienkiem, które na dobrą sprawę niewiele wnosi, jeśli chodzi o orientowanie się na parkingu, więc gdzieś tam w okolicach godziny piątej kierowca może mieć kłopot. Natomiast tylna szyba jest tak umieszczona, że tak pionowo ustawiona, że widzimy dokładnie, gdzie samochód się kończy, choć jest tam u podstawy nieco podcięta, więc mogłoby być nieco bardziej informatywne. Natomiast gdyby ktoś chciał mieć wsparcie elektroniczne, to dostaje, jak widać, kamerę cofania, która również ma naniesione tutaj gabaryty samochodu, który jednak, kiedy... I tu musiałbym odpalić silnik, które jednak, kiedy obracamy kierownicę, to niestety te gabaryty pozostają nieruchome. Tak więc to już musimy zrobić jakby we własnym zakresie, wyobrazić sobie, dokąd będziemy zmierzać, kiedy będziemy skręcać, ale tak czy inaczej, choć na niewielkim ekranie, ale jednak wsparcie w postaci kamery cofania jest.
Wrażenie z jazdy Hyundaiem i X trzydzieści pięć z najmocniejszym silnikiem diesla wydaje się, że będzie to rakieta. Tymczasem samochód jest po prostu nieco bardziej dynamiczny i taki pewny siebie podczas wyprzedzania. Natomiast żadnych cech takiego rasowego sportowca przez to nie nabrał. Wciąż bardzo chętnie wyjeżdża przodem przy ostrych zakrętach i nieco większej prędkości. Wciąż bardzo chętnie włącza E S P i gasi tą prędkość. No i wciąż z trudem przełamuje granicę dziesięciu sekund podczas sprintu do setki. Tak więc od strony wrażeń z jazdy ten mocny diesel jest bardzo dobrym towarzyszem na trasy, kiedy możemy bezpiecznie wyprzedzić kilka ciężarówek za jednym razem. Natomiast nie zmienia to charakterystyki tego samochodu z spokojnego crossovera na jakąś niesamowitą sportową rakietę. Po, poza, poza tym mamy skrzynię biegów, która działa całkiem rozsądnie, wystarczająco szybko, chociaż jest dosyć wrażliwy na takie ostre traktowanie. Właśnie podczas startów do setki odczułem, że była za każdym razem coraz wolniejsza w miarę tego, jak chyba wzrastała temperatura oleju. Wspomaganie można regulować. Mamy tu taki przycisk po lewej stronie od kierownicy i w zależności od wyboru tutaj są trzy opcje: Comfort, Normal i Sport. I w tej wersji Sport pojawia się no, taki nieco większy opór na kierownicy. To nie jest zwiększenie ilości informacji od strony przednich kół, bardziej jest to tylko taki sztuczny, sztuczny większy opór od strony układu kierowniczego. W każdym razie dobrze, że Hyundai daje taką możliwość. Podsumowując, wrażenia są jak najbardziej pozytywne, w dużym stopniu dzięki temu, że mamy ten mocny silnik diesla, ale patrząc na jego parametry na papierze, nie dajcie się oszukać, to nie jest sportowiec, to jest po prostu bardzo szybki i pewny siebie S U V. Postanowiliśmy przyjechać tu na miejsce, w którym kiedyś testowaliśmy częściej auta z napędem na cztery koła i sprawdzić, jak sobie Hyundai i X trzydzieści pięć poradzi na śliskim, bo dzisiaj jest dosyć mokro i ślisko, na śliskim podjeździe, na błocie. Ewentualnie spróbujemy zaatakować jakąś górkę i sprawdzić, jak te opony i ten napęd poradzi sobie, no, w, powiedzmy, mniej asfaltowych warunkach.
Jak widzieliście, samochód ten, nawet kiedy zjedzie z asfaltu, gdzie pewnie spędzi większość swojego życia, to jednak w trudniejszym terenie też sobie nieźle radzi, zarówno na śliskich podjazdach, jak i w jakiejś wyższej trawie czy głębszych dziurach, gdzie odpowiedni prześwit również tu pomaga w wydostaniu się z, z tego terenu z powrotem na asfalt. W razie jakichś trudniejszych przejść zawsze możemy włączyć tryb lock, to jest odpowiedni przycisk, który spina dwie osie. Również podczas zjazdu ze wzniesienia jest odpowiedni system. Tu po lewej stronie od kierownicy mamy odpowiedni przycisk, który sprawia, że kierowca po włączeniu tego systemu może zjechać z gwarantowanym przez elektronikę tempem, jadąc w dół. Tak więc umiejętności kierowcy, zdolności samochodu plus parę systemów i jesteśmy bezpieczni nie tylko na asfalcie. Wyciszenie na postoju. czterdzieści cztery decybele. Moim zdaniem bardzo dobrze jak na mocnego diesla. Przy rozstawie osi dwa tysiące sześćset czterdzieści milimetrów Hyundai obiecuje, że średnica zawracania wyniesie dziesięć i sześć dziesiątych metra. I szczerze powiedziawszy, tak na oko wygląda na to, że jest lepiej, dlatego że po wyprostowaniu kół jesteśmy w całości na drodze po prawej stronie. Jak wiemy, w ofercie mamy pięć silników, do tego cztery opcje wyposażenia, tak więc wariantów nie zabraknie. Wspomnę tylko o najważniejszych z nich. siedemdziesiąt pięć tysięcy od tej kwoty zaczyna się cennik Hyundai i X trzydzieści pięć i w tej cenie dostaniemy słabszą jednostkę benzynową w podstawowej wersji wyposażenia Classic. Droższa, najdroższa wersja, czyli Premium, będzie kosztowała prawie sto tysięcy złotych. Silnik dwa zero o mocy stu sześćdziesięciu sześciu koni będzie w każdym przypadku, w każdej opcji wyposażenia o siedem tysięcy złotych droższy. Silnik diesla jest dostępny mniej więcej od kwoty osiemdziesięciu ośmiu tysięcy złotych. Będzie to słabsza jednostka, która ma sto piętnaście koni. Natomiast najdroższą opcją jest zakup najwyższej opcji wyposażenia i właśnie silnika, który ma diesla, silnika diesla, który ma sto osiemdziesiąt cztery konie i wtedy cena wyniesie sto trzydzieści dwa tysiące złotych. To jednak nie koniec cennika, choć lista dodatkowego wyposażenia wcale nie jest taka długa. Tak czy inaczej w naszym przypadku dopłacono również za automatyczną skrzynię biegów, która kosztowała pięć tysięcy złotych, za lakier metalik, który kosztował dwa tysiące dwieście złotych, za system automatycznego parkowania, który kosztował trzy tysiące i za kamerę cofania z nawigacją, która również kosztowała pięć tysięcy złotych. Konkurencja jest ogromna, a najbliżej będzie Hyundaiowi i X trzydzieści pięć do Kia Sportage, która z identycznym stutrzydziestopięciokonnym silniku w podstawowej wersji kosztuje sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych, a więc jest pięć tysięcy złotych tańsza.
Pozostając jeszcze w Korei, możemy spojrzeć na SsangYonga Korando, który będzie kosztował siedemdziesiąt sześć tysięcy złotych, a więc tysiąc złotych droższy, ale w podstawowej wersji ma już dwulitrowy silnik o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Jest też Jeep Compass, którego zresztą testowaliśmy jakiś czas temu, który w podstawowej wersji również z mocnym stupięćdziesięciosześciokonnym silnikiem benzynowym o pojemności dwóch litrów kosztuje około osiemdziesiąt sześć tysięcy złotych. No i wreszcie coś pięknego, a mianowicie C cztery Aircross Citroën, który kosztuje osiemdziesiąt dwa tysiące złotych, co prawda ze słabym stusiedemnastokonnym silnikiem, ale pamiętajmy, że podana tu kwota jest raczej punktem wyjścia i Citroena zwykle kupujemy nieco, nieco taniej niż w cenniku. Hyundai i X trzydzieści pięć nie ma łatwego życia, dlatego że ma już parę lat na karku, a konkurencja jest bardzo ciekawa. Nie twierdzę oczywiście, że to jest samochód skazany na porażkę, dlatego że tych samochodów na naszych drogach nie brakuje, ale wielkiego, oszo-, oszałamiającego sukcesu też nie widać. Mówiąc wprost, jest to bardzo porządny średniak, który nie ma co prawda jakichś wielkich, wyróżniających się na tle konkurencji zalet, ale wielkich wad również nie ma. A czy jest to samochód, który można by było określić sexy? No, szczerze powiedziawszy, nie jest w moim typie, ale uważam, że na jego koreańską urodę na pewno znajdzie się wielu amatorów.